Siema Zadymiarz. Chciałbym wam teraz przeczytać, Zadymiarzu, chciałbym ci teraz przeczytać wyrok mój, który dostałem od mojej pani adwokat mm, M M S-em. Także wiesz.
To
Eee, pu, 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 pu. Dobra, tu odtąd zacznę czytać. Oskarżonemu o to, że y, no Karol Łasiński, no wow, no urodzony czwartego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Legnicy, oskarżone, o, oskarżonemu o to, że w dniu trzeciego marca dwa tysiące osiemnastego roku w sieci internet w serwisie YouTube na kanale Bracia Zadymiarze T V bez uprawnienia i wbrew warunkom, y, warunkom wbrew warunkom rozpowszechniał cudzy utwór w postaci programu Konfrontacja Sztuk Walki K S W T czterdzieści dwa, czym działał na szkodę Cyfrowy Polsat S A z siedzibą w Warszawie.
To oja, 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 oja.
To znaczy o czyn z artykułu sto szesnaście paragrafu pierwszego ustawy o prawie autorskim i prawach pokrewnych. I teraz drugie. W dniu dziewiątego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku w sieci internet w serwisie d live kropka i o na kanale bracia kropka k r bez uprawnienia i wbrew warunkom rozpowszechniał cudzy utwór w postaci nadania programu Konfrontacja Sztuk Walki K S W czterdzieści cztery, czym działał na szkodę Cyfrowy Polsat S A z siedzibą w Warszawie. I tu to samo, bla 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 bla. Na podstawie artykułu siedemnastego paragrafu pierwszego punktu trzeciego K P K w Z W z artykułu pierwszego paragrafu drugiego K K. Yy, czekaj, muszę sobie powiększyć. Postępowanie karne wobec yy, oskarżonego Karola Łasińskiego umarza. Piękne słowo, co nie? Umarza. Zajebiste słowo takie. Mm. Aż się świat, na, znaczy, pfu, światło na świat, aż tutaj ten do ciebie wchodzi, ten do mnie w tym przypadku, co nie? No, pojawia się. Drugie. Na podstawie artykułu dwieście trzydziestego punkt paragrafu drugiego K P K zwraca oskarżonemu Karolowi Łasińskiemu dowody rzeczowe ujęte w wykazie dowodów rzeczowych na karcie sto dziewięćdziesiątej piątej pod pozycji jeden. O. Sorki. jeden, dwa i trzy, czyli kamerka, komputer i router, co nie? No. Na podstawie artykułu sześćset osiemnastego paragrafu pierwszego yy, punktu jedenastego K P K zasądza od Skarbu Państwa na rzecz yy, R P R Katarzyny Kopackiej z Kancelarii Adwokackiej w Legnicy kwotę pięćset szesnaście złotych sześćdziesiąt groszy, w tym yy, podatek V A T tytułem nieopłaconej udzielonej z Urzędu Ochrony oskarżonemu. Na podstawie artykułu sześćset trzydziestego drugiego punktu drugiego K P K zasądza od oskarżonego Karola Łasińskiego na rzecz y, oskarżyciela posiłkowego Cyfrowy Polsat S A z siedzibą w Warszawie koszty Zastępstwa procesowego w kwocie pięćset szesnaście złotych sześćdziesiąt groszy, w tym podatek V A T. Na podstawie artykułu sześćset trzydziestego drugiego punktu drugiego K P K kosztami postępowania obciąża Skarb Państwa. Kto mi może to wyjaśnić w prostych słowach, co tu jest napisane? Tak w prostych słowach, krótko, zwięźle i na temat, tak wiecie, o co chodzi. Czy ja mam coś płacić, czy to Skarb Państwa coś za mnie płaci, czy o co chodzi, nie wiem. Możecie mi coś napisać tam w komentarzach, tam na dole, tam wiesz, o co chodzi, no siema.